Cześć dzieci, dzisiaj wam pokażę, jak, jak, jak zrobić ubranko dla takiego o, pieska.
Mila, chcesz trochę paluszków?
Nie, dziękuję. Tą ciastolinę kupiłam w Dorplaście i, i, i włożyłam i do ciastoliny, nie do tej, do tej farby i, i powstała taka kulka pół, pół zielona i pół niebieska. E, no. No, mam tutaj takie kwiatuszki. Popatrzcie, przecież on tak mm, słodko wygląda. Mam tutaj jeszcze takie trzy. Jeszcze jeden kwiatuszek. I takie serduszko z dwoma kwiatuszkami. I tutaj serduszka. Okej. To, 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 to. Okej. Musiałam całować na chwilkę tatę. <laughs> Okej. Może taśma dwustronna się przyda. Przecież ja już mam tutaj przełączoną. Dobrze, że mam dużo naładowanego. Hmm. Drugi raz tego już nie będę wycinała. No muszę, żeby nagrać odcinek, bo sami chcieliście. To mój dopiero pierwszy odcinek, więc się troszkę boję pokazać całemu światu. No i być sławna, ale takie jest życie. No popatrz, nie odczepiaj się. O właśnie, proszę, patrz jakie fajne, patrzcie, jakie fajne ubranko. Stoi sobie wilczek, okej. Okay. O, mam pomysł. Mm. No i popatrzcie. No to będzie pięknie wyglądał teraz. Tylko że tutaj to nie będzie.
Popatrzcie. To może teraz troszkę wymieszamy te kolorki. O, patrzcie! Taka ziemia powstała nam. Mogę pokazać widzom. No weź tam, Olek, ucisz się. Przepraszam, to mój brat. Klucz. Lila, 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 lila! No, popatrzcie, ten wstrętny dziad. No Olek, cicho tam bądź. No. <laughs> Tak naprawdę to nagranie mojego brata.